Już widzowie, z tej strony Gamer, a dzisiaj gramy sobie w 6 AM at the Chum Bucket. Wczoraj nagrywałem taką grę jak 3 AM at the Krusty Krab, ale zobaczyłem nową grę, czyli 6 AM at the Chum Bucket. Jest to chyba ta sama produkcja gry, którą nagrywałem wczoraj. Sobie zdarzył się dziwny odcinek, bo ta gra może być troszeczkę dziwniejsza niż tamta, co nagrywałem wczoraj. Game Mode, Story Mode, Endless Mode. Dobra, dam Story Mode. Okej. Okej, jesteśmy. Widzimy Skalmara, jak sobie jedzie na swoim rowerze. Chyba do... Tak, nie, nie. Aha, tak, jedzie do tego kraba chyba. Nie, on jedzie do Chum Bucket, czyli do Kuba Pomyj. Okej, czyli teraz... Okej, wsad to move and C to crouch. Klikam... A, dobra, mogę, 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 mogę. Mogę, dobra. Kurde, to jest tak pusto, taka mgła, widzowie, że to ja nie mogę. Dobra, idziemy sobie do Chum Bucket. Okej, Chum Bucket. Press E to enter the Chum Bucket, okej. Ciekawe, czy tam będzie Squidward, hello. Dobra, mamy latarkę. Tu mamy Chum Bucket, Chum Burger, Chum Fries, Chum Shake, Chum on a Stick, Chum Belea, Chum Chili, Chum Pie. Warning, chodźmy do Chum on nose case. Can... <laughs> Serio? New. O, new to jest Chum Belea, dobra. Order, tu nic nie ma, widzowie. Office kitchen. I don't need to go here. Here yet. Here yet. I don't need to go here yet. Okay, czy to nie możemy pójść? Ale tu możemy jakoś pójść. Okej. Fajny krzaczek. Jakieś wentylacje. Plan hashtag 749 will trick people into eating chum discate as Krabby Patties. Ha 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 ha. Bardzo śmieszny plankton, bardzo śmieszne. O nie. Ktoś chyba tutaj... To jest plankton. Tak, to jest plankton. Dobra, leave the chum bucket. A, plankton, ja sobie wywalam. I tobie zamknięte, tak? To jest? Get out of here. Mogę stąd wyjść. Tutaj? Kitchen? Mogę, dobra, mogę. Dobra. Object, find a way to turn on the alarm. Znajdź... No, znajdź coś, żeby włączyć ten alarm, dobra. A jest... Mogę wyjść do staff only. Door control. Tutaj chyba będzie. A, dobra.
Okej, czyli już znaleźliśmy chyba to, chyba żeby włączyć alarm. Znaleźliśmy wejście, znaczy miejsce, żeby włączyć alarm. The door the lab has been unlocked. O, czyli jakieś kable, te tutaj i zostały otwarte. Cześć piesek. <laughs> Co jest? Nie, to nie mogę wyjść. I need to detective is barricade and okej, muszę się dowiedzieć, dlaczego to jest zabarykadowane, wtedy mogę do tego wyjść. Okej. Co to jest? To są jakieś kable. O nie, to jest ten dźwięk. Nie za... Widzę, to jest ten keep out. Keep out. Ue. Ojej, dziwny dźwięk. Storage 001. Gdzie to jest tyle tych pokoi, cham. Cham, dobrze, że nie. Dobrze, że nie kam. Okej. Dużo jest tych pomyj tutaj. Co pisze? He's turning us into chum. Co to jest? Co to za dźwięk? Nie mogę wyjść. Dobra. Musimy się tutaj sobie cofnąć, żeby pójść do punktu wejścia chyba bardziej. Kitchen, Rest Laboratory, Maintenance. Maintenance, dziwne słowo. Okay, mamy tu jeszcze kitchen. Key inside, maybe. Tutaj będzie klucz może. Searching, sprawdzanie. You not founding. A, fajnie, to po co grzebałem w tych pomyjach? Lub co to w ogóle jest? O, fuck. Co zrobiłem? Przepraszam bardzo. Bo nie wiem, gdzie jest mój obiektyw kolejny, bo żadnego obiektywa żadnego kolejnego nie mam. Tu mamy łazienkę dla chłopaków, tam dla dziewczyn. Nie! Musimy grzebać w... Dobrze, że to zgra. Dobrze, że to zgra. Bardzo dobrze, że to zgra. Jeszcze trochę musimy pocierpieć i może tutaj będzie jakiś klucz. You find a silver key. Okej. I nie mogę wyjść. Co pisze? I made sure to add a drainage to the sinks. Be happy now. 8-bit Ryan?
8-Bit Ryan, <laughs> czy to jest? Nie. 8-Bit Ryan, jakby ktoś widzowie nie wiedział, kto to 8-Bit Ryan, to to jest taki youtuber z Five Nights at Freddy's, który będzie występował w tym nowym filmie. Five Nights at Freddy's. Tak samo jak Dałka albo ktoś. Okay, instant maybe. Może jeszcze tutaj zobaczymy, czy to jest jeszcze jakiś klucz, ale chyba raczej nie będzie. Skoro mamy silver key, to chyba raczej tutaj żadnego klucza nie będzie. Kurde, nie strasz mnie. Nie, tu nic nie ma, czy musimy teraz... Ej, Karen. Tak. Ja musimy chyba pójść do jakiś silver coś. Chyba widzowie w tej grze chyba Karen chce nas załatwić. A nie żaden nie żaden gość z patelnią czy coś, znaczy z tego. Możemy stąd wyjść? Już? The alarm is ordered to unlock the doors. I need the detective. O! Zostaw mnie! Karen? Nie! Karen! Karen, ty mądrzejsza niż... No ja... Można zamykać drzwi? No to gamer nie pisałeś. Okej, więc musimy znaleźć kolejny raz to samo. Chyba. Pójdziemy sobie tutaj i zobaczymy sobie searching, czy jest ten klucz. Tam był silver key. I to chyba silver to jest chyba jakieś pomieszczenie. Silver key. Okej, you find a silver key. Ale 8-bit Ryan widzowie, <laughs> piękne. Okej. Kitchen. W kitchen nic nie mamy, spoko. Ale... Staff only, chyba chyba będziemy mieli coś widzę w staff only. Pressing buttons. Wciskanie guzików. A, my w ogóle gramy jako Skalmar. Więc my chyba logiczne. The door the lab has been unlocked. Okej, unlocked, spoko. I ona tam jest, ona tam jest. Okej, spoko, nie ma jej. Laboratory, nie mogę wejść, potrzebuję... A co ten pies tutaj robi? To dla memu, czy co? Czekajcie, I need a detective the barricades so I can enter this room. Muszę się dowiedzieć, dlaczego to jest zabarykadowane i wtedy mogę tam wejść. Fajnie, mi się podoba.
A tutaj! A ty jesteś głupi gamer. A, dobra, teraz tutaj musimy włączyć na pewno alarm, musimy wyłączyć. I później musimy się dowiedzieć, dlaczego to jest zablokowane. Oczywiście będziecie mieli grę w opisie. Okej. Do you lock the processing room door breaking the power. Dobra, czy może karem pojawi się, ja sobie spadam. Storage, one storage. O tak, to był chyba ten. Tak, to był ten. O nie, to są rybki. Ryby. Dobra. Pulling levers. Mam nadzieję, że to nie jest takie głośne. The door has been unlocked. The door to the laboratory. Okej. Okay. O, lab. Dobra, teraz. Aha, rozumiem, spoko. O, SpongeBob. Tylko że jakby taki robot SpongeBob. Dobra. Okej. Pressing buttons, czyli przyciski. Okej. Alarm front door. O, o! Oh no. Coś jest. Dobra, find the power box and turn the power back on. Nie. Okej, ja wiem gdzie. Czy tutaj nie stał SpongeBob? Czy tutaj nie stał SpongeBob? Chyba raczej stał. A, stał i zniknął. Co za światełko? A, <laughs> to moja latarka. Musimy znaleźć. Dobra, to my tak chodzimy. Musimy znaleźć sobie. Musimy znaleźć Powerbox. A ja chyba wiem, gdzie był ten Powerbox. Był chyba gdzieś w tamtą stronę, to ja nie mam pojęcia, dlaczego tutaj idę. Nie ma jej, spoko. Powerbox, widzowie, był chyba w innym pomieszczeniu. No nawet nie tutaj, on był chyba gdzieś. Tutaj wyjść z tego nie mogę, co nie? Nie mogę, nie mogę, nie mogę. Czy to był Powerbox? Bo się tak kojarzę, ale nie wiem. Nie, tu nie było Powerboxa. Okej. Tutaj był gdzieś. Dobra, nie ma jej, spoko. Nie, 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 nie. Tutaj był na 100% Powerbox. No nie. Nie był na 100% Powerbox.
Dobra. On był chyba gdzieś tutaj. Door control. Nie, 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 nie. Ja widzę. Chyba gdzieś tutaj. Tak, tu, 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 tu. Nice, dobra. Już wiem. Dobra, spoko. Turning on OP, OP, power, power, sorry. Power, power. Aha, musimy znaleźć jeszcze jeden, tak? Jeden breaker. Fajnie, mi się po to podoba! Nie, tak serio, to mi się to nie podoba. <laughs> No, to już naprawiliśmy, co nie? Tak, musimy będzie jeszcze znaleźć jeden breaker, gdzie nie mam pojęcia, gdzie jest. Ta głupia Karen tutaj jest, która niestety pokonała Planktona. Nie, no nie gadaj. Zgubiłem ją. Nice. Dobra. Nie, to są ryby. Storage. Nie, tutaj chyba raczej nie będzie. Widzę, nie mam pojęcia, gdzie jest ten drugi. A tu, dobra, breaker, dobra. Turning on power. Włączanie mocy, power. No. I teraz, widzowie, mam nadzieję, że możemy sobie stąd nawet na spokojnie wyjść. Co jest, to jest, to jest? Okej, mogę sobie teraz wyjść. Mam, widzowie, nadzieję, że nikt mi teraz nie tam skieruje. Nie, nie gadaj, nie gadaj. Nie gadaj. Dobra, wychodź tego, wychodź, wychodź. A, dobra, ja już myślałem, widzowie, że przegrałem, ale to jest cutscenka. Okej, jesteśmy sobie z kalamarem. Widzimy się w jakimś dziwnym pomieszczeniu. Find a way out of here. We're gonna turn you into chum, Squidward. Nie możemy tego tasaka wziąć, szkoda. O, kurde! Ale się tutaj zesrałem tak. Ale się zesrałem, tak za przeproszeniem, widzowie. Okej, czyli... Nie, nieważne, nieważne, nieważne. Nieważne. Nie!
Ale okej, widzę, przynajmniej wiem, gdzie mamy iść. Wstawaj, Skalmar, wstawaj. Idziemy teraz tak, tutaj, tu, tu, tu. Tu, proszę. Tu. To teraz, to teraz, to teraz, chyba tutaj, chyba tutaj, chyba tutaj. Tu. Tu. On nas goni, on nas goni. Nie, nie. Okej, widzowie. Zaoszczędziłem wam czasu i wyszedłem, ale mamy bardzo słabą jakość. O, dobra, teraz jest spoko. Widzowie. Wyszedłem. Okej, widzowie, The Basement. To jest jakiś kosze na świecie, który wygląda jak Among Us. Tutaj coś. Chum. Chum, chum, tu jest. O, wyjście, wyjście chyba. To? Nie. Nie, stąd wyjść. Proszę. No nie! Wywalaj, wywalaj. Dobra, wiem, gdzie wyjście. Proszę, proszę. Tak, tak. Jest. Widzowie. Udało nam się przejść tą grę chyba. Chum Bucket. Kubeł pomyj. Już policja jedzie. You escaped. Okej, widzowie, więc to by było na tyle z tego odcinka. Jeśli chcecie, żebym nagrał Endless Mode, zostawcie pod tym filmikiem dużo łapek w górę, dużo subskrypcji, widzowie, na kanale moim zostawcie, jeśli chcecie, żebym nagrał kolejny odcinek z tej gry. I żebym nagrał inne rzeczy, i żebym nagrał inne zakończenie, znaczy ogółem zakończenie tego 3 AM at the Krusty Krab. I w ogóle wpiszcie w komentarzach pomysły na wasze gierki, które mogę sobie ograć i nagrać. A tak, widzowie, pa pa!